No to zatrzymało się. To ja zostaw to tak na chwilę, bo ty chyba to zostawiłeś na chwilę, nie ruszałeś.
Nie, nie, nie.
I teraz spróbuj.
Przekręciłem tą
Widzisz? Mówiłem ci. Trzeba poczekać chwilę i ona pójdzie. I koniec. Trzeba poczekać? Poczekaj, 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 poczekaj.
sprężynkę, nie? Jeszcze.
Z góry jakby była. To ona by tak... No bo... Spróbujemy tamtą którąś odzyskać. Tamte druciki. Nie idzie. Idzie. No weź rękę. Kurde. Mi się łapy trzęsą.
O kurwa, ale cyfr.
Poszło, co? Na dłużej trzeba odczekać.
Sprężyna.
Z 20-30 sekund trzeba chyba odczekać.
Sprężynę trzeba, jeszcze trzeba, wiesz, jeden zwój wyciągnąć.
Nie.
Tak.
Sprężyna jest trzeba z góry jest potrzebna. Nie będziemy z dołu. Znaczy możemy wyciągnąć z dołu. W sumie ta z dołu mi się wydaje, że jest niepotrzebna w ogóle. Chociaż. <laughs>